Nazywam się Miliard to akcja organizowana na całym świecie. Kampania ma zwrócić uwagę na problem przemocy wobec kobiet i dziewcząt niepełnosprawnych. Jej uczestnicy, tańcząc, integrują się w proteście. W sobotę w Barcianach zebrała się grupa ludzi po to, aby wspólnie wyrazić tańcem sprzeciw wobec przemocy, szczególnie wobec kobiet i dziewcząt niepełnosprawnych.
Solidaryzujemy się z kobietami, które doznają przemocy fizycznej, psychicznej.
Taka akcja jak dziś pierwszy raz odbywa się w Barcianach. Jest to akcja Nazywam się Miliard. Główną inicjatorką jest pani Iwona Turko, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury. Będąc na szkoleniu, dowiedziała się o takiej akcji, która ma miejsce trzeci raz w tym roku w Polsce i na świecie. I bardzo zapragnęła, żeby tak, tak zadziało się u nas, tak, żeby wszyscy stanęli przeciw przemocy, przeciw, przeciw temu, co złego dzieje się przede wszystkim dla kobiet w tym momencie. Wspólnym mianownikiem spotkania jest taniec. To jest pewien układ, który tutaj ćwiczyliśmy w Gminnym Ośrodku Kultury, układ taneczny, który właśnie wyraża poprzez ekspresję, taniec, wyraża ten bunt przeciwko, przeciwko właśnie przemocy wobec kobiet. Prawdopodobnie jesteśmy jedyną wiejską gminą, która bierze udział w takiej akcji. Cieszymy się, że widzimy już tutaj, że, że, że przyszło sporo osób zainteresowanych tematem. Osoby może nie bezpośrednio wszystkie doznają przemocy, tak, ale wiedzą, że przemoc istnieje i chcą z nią po prostu walczyć. Chcą pokazać innym, że warto, warto o tym mówić, warto uświadamiać ludzi i poprzez akcje podobne, po, podobne do dzisiejszej mamy możliwość publicznego wyrażania swojego zdania.
Oprócz wspólnego tańca można było wysłuchać prelekcji na temat przemocy wobec kobiet, obejrzeć pokaz samoobrony oraz dowiedzieć się, gdzie można szukać wsparcia. A wszystko po to, aby zmienić świadomość kobiet. Akcja ma na celu wesprzeć kobiety, aby nie bały się mówić o swoim dramacie.
Czy spotkała się Pani z przemocą wobec kobiet?
Osobiście nie, aczkolwiek wiem, że są takie sytuacje w rodzinach, w domach, e, gdzie to jest, to występuje. Lecz, lecz poza obręb rodziny nigdy nie chce wyjść, nigdy, nigdy tego nie pokazują kobiety. Boją się tak naprawdę powiedzieć coś więcej poza obręb sąsiadów, w domu, więc osobiście nie.
A czy takie akcje jak dziś są potrzebne?
Jak najbardziej tak. Uświadamiają nam, że takie sytuacje mają miejsce i trzeba to rozgłaśniać. Trzeba.
A po co ten taniec?
Poprzez taniec kobieta pokazuje, że panuje nad swoim ciałem. Jest wolna przede wszystkim.
I to ma ośmielić kobiety?
Myślę, że tak, jak najbardziej. Mm, Takie akcje pokazują, że one nie pozostają same sobie, tylko są instytucje, które mogą im pomóc.
Why did you suddenly disappear? You don't know what you miss. Why did you ever come so near? I felt secure until we kiss, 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 kiss. Until we kiss, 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 kiss. Why did you suddenly disappear? You don't know what you miss. Why did you ever come so near? I felt secure until we kiss, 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 kiss. Until we kiss, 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 kiss. Why did you suddenly disappear? You don't know what you miss. Why did you ever come so near? I felt secure until we kiss, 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 kiss. Until we kiss, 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 kiss. Until we kiss, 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 kiss. Why did you suddenly disappear? You Don't know what you miss. Why did you ever come so near? I felt secure until we kissed, kiss, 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 kiss. Until we kissed, kiss, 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 kiss. Suddenly disappear. You don't know what you miss. Why did you ever come so near? I felt secure until we kiss, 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 kiss.